Siemanko widzowie, dzisiaj znajdujemy się na stronie G cztery Skins. Pamiętajcie, że przy kodo-, przy doładowaniu z kodem Dziadzio macie plus pięć do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec, która jest właśnie w tym miejscu. I pamiętajcie, że Milspec jest tylko dla darmowych, e, dla nowo otwartych kont. I co? My sobie zaczniemy od eventów. Na stronie macie takie coś jak eventy. Sobie otworzymy za dwa tysiące pięćset. Mm, I co nam tu leci? Elitarny? Nie, dual berety, ale te dual berety no jednak są dobra, nie są jakieś drogie. Wejdziemy sobie w bitwy, wejdziemy sobie od najdroższych, możliwość dołączenia i dołączymy sobie do jakiejś takiej, coś w tym stylu. Czy dołączą tutaj boty? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, na razie sobie to zostawimy. Najwyżej później do tego wrócimy. Możliwość dołączenia i tutaj mamy coś dla... Nie zdążyliśmy. Moje bitwy, czy tutaj to trwa? Trwa. Dobra, oglądamy. Pierwsza skrzynka dla nas. Fajnie. Druga skrzyneczka również dla nas. Jest fajnie, jest git. Jest git. Może właśnie to jest ten czas. I trzecia skrzynka. Trzecia skrzynka porówno. I teraz swipe i small gifty. One są takie jedne z ważniejszych skrzynek. Swipe tu jest, jedziemy równo. Tutaj lecimy równo. Mamy lekką przewagę, ale to dosłownie lekką. I tutaj chyba gloczek jest... Nie, dobra. I czy właśnie ta przewaga... Nie, dalej mamy tą lekką przewagę. I tutaj chyba ten... Nie, dobra, jest nasze, jest nasze. Ale no... I ostatnia skrzynka, czy to wygraliśmy? Chyba to mamy. Nie, nie mamy tego. Przejebaliśmy w ostatniej skrzynce. No nic, nic. Od najdroższych sobie weźmiemy. Możliwość dołączenia i wejdziemy sobie w taką skrzyneczkę. Dwa, jeden swipe, jeden I need dollar. Może akurat coś sypnie fajnego. Ze swipe'a, no, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że może fajnie nam dropnąć. A szczególnie, że mieliśmy ostatnio Hyperbestię ze swipe'a. I teraz I need dollar i to jest chyba nasze, to jest chyba nasze, tak, wygraliśmy. No i fajnie, do przodu lekko, powoli. Hmm, możliwość dołączenia. Co my tu mamy ciekawego? dwadzieścia sześć złotych, no nie, bo byśmy weszli za całe swoje pieniądze. Yy, za osiemnaście złotych, spróbujmy. Ten, no fajnie by było, fajnie by było, gdyby jakiś mocny drop tutaj siadł. Ale no zaraz się okaże, zaraz się okaże. Pierwsze restrikty, no i tutaj w plecy, w plecy restrikty. Ale to nie jakoś dużo. I Kozielski, Kozielski, czy nam da? I Kozielski chyba też w plecy, tak jest, no kurwa, dwadzieścia trzy złote dla chłopa. No i, a, no to jest właśnie to, to jest właśnie to, że no to było, to nie było zbyt ciekawe, no. Spróbujmy sobie taką za dziesięć złotych czterdzieści groszy, farmity jakieś i restrict. No cóż, zobaczymy, może akurat tutaj nam się coś uda. Farmit, no chyba tutaj w plecy, tak jest w plecy, ale to jeszcze nie jest koniec. I tutaj znowu w plecy, ja pierdolę.
Przegrywamy ponad cztery złote i restrict. No i to jest przegrana. No, to jest przegrana bitwa. No, ewidentnie, ewidentnie tu jest... Tutaj nie leci zbyt dobrze. No spróbujmy teraz to. A restrict i dolar. No, może jednak, może jednak. No, spróbujmy. I restrict tutaj chyba dla nas. osiem złotych, tak, mamy fajną przewagę. Jeżeli tutaj nic mu nie dropnie. I dobra, wygrywamy to, wygrywamy to. Powoli, <laughs> powoli, powoli do przodu. Jest, jest w końcu jakaś, jakiś cień tego, że możemy coś z tego jeszcze ugrać. Że nie mamy zera, nie mamy zera. I spróbujmy sobie tutaj, mamy czterech graczy. No, farmity. Może akurat nam jeszcze coś tu da. No jakieś trzynaście złotych z farmita, no przygarnąłbym, przygarnąłbym sobie. I tutaj chyba przegraliśmy. Nie, dobra, mamy wygraną i to nie jest wcale mało. Z dwóch dwudziestu dwa dwadzieścia mamy sześć szesnaście. No dobra, powoli się odbudowujemy. I co? Sprzedamy sobie wszystko, co mamy. Mm, wiem, że doszły nowe przedmioty. Bynajmniej powinny dojść nowe przedmioty. Tak jest. Doszły nowe przedmioty. Mamy dwadzieścia trzy złote z powrotem. Mm. I co byśmy spróbowali? Co byśmy spróbowali? dwadzieścia dwa. Wchodzimy, wchodzimy, pierdolę to. Wchodzimy Olina. Może akurat na trzech graczy. No tutaj no jest naprawdę ciekawie. I pierwsze chyba nasze. Tak jest, pierwsze nasze. Jest dobrze. Początek jest w miarę dobry. Drugie chyba też nasze, ale to nie jest jakieś drogie. Dobra, mamy, jak budujemy sobie małą przewagę. I morki, mork. Mork tutaj chyba dla nas. Tak jest, dziewięć złotych. Mamy fajną przewagę. Jeżeli ta skrzynka nikomu nie da. No i przejebaliśmy. No ja pierdolę. sto czterdzieści jeden złotych chłop dostaje. Z takiej pierdolonej skrzynki za osiem złotych chłop dostaje sto czterdzieści jeden złotych. No nic, no nic. Pamiętajcie, że możecie też tutaj tworzyć sobie, wchodzicie sobie w G cztery Skin, dajcie użytkownika i możecie stworzyć sobie batelkę. No i co? Stworzymy sobie taką. Ja tu mam jedną, jedną mam taką kurwa grubą i zobaczymy, może kiedyś ona zostanie otwarta, ale tu jest... Macie dwadzieścia procent szansy na to, że traficie Dragon Lore i no ona jest naprawdę w chuj ciekawa. No bo jest na nią dwadzieścia procent aż, aż jestem ciekawy. No i <laughs> kurwa się udało, macie taką Dragon Lore za pięćdziesiąt pięć tysięcy. No ale to zanim ją otworzymy, to trochę minie. Na razie sobie wejdziemy w skrzynki użytkownika i yy, najpopularniejsze od trzydziestu dni. Yy, coś byśmy tu podkręcili. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co to jest pięćdziesiąt? A, na pe-, to są właśnie te skrzyneczki. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale no gdyby mi się udało takie coś dropnąć, to ja pierdolę. Wejdziemy sobie od najnowszych, od najnowszych. I co mamy tutaj? Mamy takiego ciekawego? Try me. Co tu jest? No nie, no to, to są takie skrzynki, że to nie ma szans raczej. Mm.
Spróbuj może taką. Zróbmy testowe otwarcie. Zró- no dobra, spróbujmy. Jedna. No gdyby taka hyperbestia tutaj nam siadła, to byśmy mogli uratować odcineczek. No kurwa, blisko była, blisko była, ale no niestety, niestety. Otworzymy sobie kolejną. No ja pierdolę. Znaczy, no ja wiem, że to jest no, naprawdę małe szanse, ale jakby to siadło. No stój, stój, stój! No ja pierdolę! Dlaczego? Taki rząd i tak mi kurwa nie dało. No chuj, sprzedajemy to. Próbujemy, próbujemy. No i kurwa nic. No dobra. Sprzedajemy to w chuj. I co? Spróbujemy sobie... Spróbujemy sobie tą. No tutaj <laughs> jeden procent szansy na wulkana, no to jest raczej niemożliwe. To jest niemożliwe, no tak jak mówię. No ale... No ale... No ale, no tak. No nie, to jest, to jest kurwa nierealne. No ale no, próbujmy, próbujmy. Ostatnia chyba, nie, będzie nas stać na... Stój! Stój! Ja pierdolę, no czemu? Dlaczego? I to będzie przedostatnia skrzynka? No nie, dobra. I ostatnia skrzynka, jeżeli ona odda, jeżeli ona odda i trafimy takiego wulkana, to ja... Nie, nie stać nas. No to chuj, to nie będzie skrzynki. <laughs> Nie będzie skrzynki, widzowie, nie będzie. Czy w ogóle jest jakaś do zero przecinek czternaście groszy? Nie ma takiej. No, no nic, no nic, no znowu, znowu ten. A mam jeszcze jeden program partnerski i sobie wypłacimy pięć trzydzieści sześć. Pamiętajcie, że doładowa-, przy-, gdy doładowujecie z kodem Dziadzio, wspieracie mnie i dzięki temu wasze, właśnie mogę robić odcinki. No i co, wejdziemy sobie w, może w jakąś bitwę, ale no czy to nam się odświeży? To musi się nam odświeżyć, żebyśmy dostali te pieniążki. No musimy chwilę poczekać. Dobra, mamy pięć pięćdziesiąt. Wejdziemy sobie, no dobra, Goldsony, dwa Goldsony na czterech graczy, no. Kurwa, może akurat, może akurat to siądzie. Pierwszy Goldson. Pierwszy Goldson dla nas. I to jest dobrze, tylko ten Spaceon, Spa-, no kurwa. I nie, przejebiemy to. Ja pierdolę, chyba to przejebaliśmy. O szesnaście groszy, no kurwa. Nic nie siada, dosłownie nic dzisiaj nie siada. Nagrywam chyba z trzeci odcinek i to nic nie siadło. Najnowsze. I tutaj ta skrzynka, to gdzie ona była? To chyba była ta. Nie, ale...
Co tu jest? No dobra, otwórzmy ją, otwórzmy ją razy pięć, starczy nam. Razy trzy, żebyście widzieli. Pierwsze otwarcie, może akurat coś da. Ej, siadło S S G. S S G siadło. Z pięćdziesiąt dwa grosze, czyli można powiedzieć, że skrzynka się wró- zwróciła? Tak, my na plus jesteśmy. cztery grosze. To nie jest wcale taka zła skrzynka, ona może się wydaje jedna z gorszych, ale no trzydzieści sześć. Otwórzmy sobie jeszcze raz. Dopchaj, dopchaj, dopchaj! Kurwa! Taka lorka. Kurwa, no chyba każdy by ją chciał. No ja pierdolę, jakie minimalne, minimalne, minimalne. No dobra, może stać nas na jedną? Na jedną nas stać. Otwórzmy, otwórzmy. No nie, no nie, to tak nie może być. No nie, trzeba to przyspieszyć. Tryb szybki nam pewno odda. Chuja oddaje, a nie. I chuj, nie stać nas. Ale czy nas na coś jeszcze stać? dwadzieścia dwa grosze mamy. dwadzieścia groszy, co tu jest? Chuj, jedna. No i chuj, przejebaliśmy całe pieniądze. To się nazywa, to się nazywa otwieranie dziadka. Co, dziękuję za oglądanie, miłego wieczorku wam życzę. Na razie, cześć.